Dnia. Sędzia starter także już pokazuje uczestnikom, by powoli, powoli przemieszczali się w odpowiednie miejsce. Ta gonitwa również będzie ze startu lotnego, a więc chodzi tylko o to, żeby w miarę jedną grupą ruszyli wszyscy uczestnicy na starcie tej gonitwy. Nie będzie tutaj też korzystania z maszyny startowej, tak jak było to w przypadku drugiej czy czwartej gonitwy. Tutaj akurat będzie podobnie jak w pierwszej czy w trzeciej, czyli właśnie ten start będzie lotny. Chorągiewka jest już w górze. Uczestnicy powoli już zakręcają, żeby być gotowym do startu. I czekamy, czekamy na sygnał, by ruszyć z piątą gonitwą dzisiejszego dnia. I w tym momencie mamy sygnał, a uczestnicy ruszyli. Na razie na prowadzeniu jest Wamba, ale to wszystko na razie wynika z tego ustawienia, w którym byli wszyscy uczestnicy tej piątej gonitwy. Zbliżają się już do pierwszej przeszkody. Jako pierwsza pokonują ją Wamba. Na końcu jak na razie Sir Westminster, no a także i Syndur wciąż na prowadzeniu Wamba, ale jak na razie to tempo bardzo, bardzo spokojne. Tu jeszcze nikt nie stara się mocno, mocno od razu ruszyć, no ale nic dziwnego, w końcu dystans tej gonitwy to trzy tysiące osiemset metrów. Kolejna przeszkoda w tym momencie pokonywana przez uczestników. Na razie na prowadzeniu Wamba, na drugim miejscu jest Fly Ahead, na trzeciej pozycji Neo. Dalej są już pozostali uczestnicy. Teraz wysuwa się na prowadzenie Fly Ahead, ale to tak naprawdę wciąż łeb w łeb z Wambą. Wamba teraz wciąż próbuje nadrobić, a Fly Ahead wysuwa się na prowadzenie. Kolejna przeszkoda już pokonana. Na trzecim miejscu jest Neo, na czwartym Fast Devil, no ale to wciąż powiększa przewagę w tym momencie Fly Ahead. Fly Ahead teraz w tym momencie już ten Wałach jest na prowadzeniu. Kolejna przeszkoda już pokonana przez uczestników, no ale tych przeszkód łącznie na całej, w całej piątej gonitwie jest osiemnaście, więc tutaj jest jeszcze dużo, dużo pola do tego, żeby nadrobić przewagę albo zminimalizować tę przewagę innych uczestników. Kolejna przeszkoda już za nami, wciąż na prowadzeniu Fly Ahead, dalej taka zbita grupa pozostałych uczestników. Jest tam Wamba, jest też i Syndur, jest również Neo, a także Fast Devil. Trochę z tyłu jak na razie Zostaje Masked Price, a także Sir Westminster. Już kolejna przeszkoda teraz przed uczestnikami. Podbiega do niej Fly Ahead i na razie bez większych błędów. Fly Ahead wciąż na prowadzeniu, no ale tu jeszcze dużo się może wydarzyć. Tutaj jeszcze wszystko tak naprawdę przed nami. Jest kolejna przeszkoda. Fly Ahead, no ale tam już mocno, mocno grupuje się ta stawka, bo tak naprawdę równo Fly Ahead pokonał tę przeszkodę razem z Isindurem, a także z Wambą. Już zbliżają się do kolejnej przeszkody. Wciąż na prowadzeniu Fly Ahead, jest tam Wamba i Isindur. Bardzo mocno, bardzo mocno na razie zgrupowana stawka w tej gonitwie. Wamba i Sindur, Fly Ahead, takim rzędem jak na razie biegną uczestnicy. No i zbliżają się do przeszkody wodnej. Wamba na razie delikatnie na prowadzeniu. Małe problemy Sir Westminstera, zostaje delikatnie z tyłu, ale cała reszta stawki wciąż mocno zgrupowana. Jest na prowadzeniu Wamba, dobrze tam też pobiegł po wewnętrznej Ganibet. No i jest tam również Neo. Zostaje delikatnie tak w środku tej stawki Masked Price, no a na prowadzeniu wciąż Wamba. Jest tam też Ganibet, jest również Neo, a po zewnętrznej próbuje atakować Fast Devil. Już znów wybiegają dalej, już na, powoli, powoli na przeciwległą prostą uczestnicy tej gonitwy. Kolejny, kolejna przeszkoda już za nimi na prowadzeniu teraz Ganibet, pozostaje tam też blisko w kontakcie Wamba, jest również Neo. Po zewnętrznej stara się również atakować Fast Devil. Kolejna przeszkoda już powoli, powoli przed tymi uczestnikami. Udało się na razie bez większych problemów. Ganibet na prowadzeniu, dalej Wamba, dalej jest Masked Price, no i atakuje tam również Neo, zostaje delikatnie z tyłu względem tej czwórki Isindur. Kolejna przeszkoda, no i powoli, powoli zbliżają się już do momentu, w którym wybiegną na tor płotowy uczestnicy tej piątej gonitwy. W tym momencie właśnie zmieniają już tor, już wybiegają z tego wnętrza na tor płotowy, no i pozostały tutaj jeszcze trzy płoty tak naprawdę, jeżeli chodzi o przeszkody w tej piątej gonitwie. Wciąż na prowadzeniu Ganibet, ale jest tam też blisko Wamba, Neo, a także Masked Price. To na razie pierwsza czwórka w tej gonitwie. Również w kontakcie pozostają tam i Sindur, i Fast Devil. Z tyłu zostali jak na razie Sir Westminster i Fly Ahead. Kolejna już ostatnia prosta teraz. I znów ta trójka na prowadzeniu, ale teraz mocny atak Masked Price. Masked Price, a także jest tu też Ganibet i Wamba. To na razie ta pierwsza trójka. Jeszcze został jeden płot. Ostatnia przeszkoda w tej gonitwie. Kto pokonają jako pierwszy? Kto wybiegnie tutaj z największą przewagą na ostatnią prostą? Wamba, no a także Masked Price. Wamba i Masked Price. Zostaje z tyłu Ganibet. Wamba, Wamba delikatnie na prowadzeniu, potem Masked Price, Wamba czy Masked Price? Wamba delikatnie, delikatnie na prowadzeniu. Czy jeszcze tutaj coś się zmieni? Wamba, Wamba zbliża się do celownika, Wamba, Masked Price na drugim miejscu, potem Ganibet i Sindur na czwartym, Neo na piątym, Fast Devil na szóstym, na siódmym miejscu Sir Westminster i na ósmym miejscu dobiega Fly Ahead, a więc Wamba Oznaczone numerem drugim Wałach wygrywa tę gonitwę. Oczywiście jeszcze proszę poczekać na zatwierdzone już oficjalne wyniki tej piątej gonitwy dzisiejszego dnia wyścigów konnych na wrocławskim torze wyścigów konnych Partynice. No i proszę oczywiście zostać z nami, bo to do, na razie pierwsza tak naprawdę przeszkodowa gonitwa dzisiejszego dnia, a jeszcze dwie przed nami.